Piękna wiadomość od prawa wszechświata dla ciebie dzisiaj. Jeśli oglądasz ten filmik, oznacza to, że twoje anioły stróżujące wskazują, że mają ważną wiadomość do przekazania na temat kogoś z twojej przeszłości. Ta osoba bawiła się twoimi uczuciami i teraz musi zmierzyć się z konsekwencjami swoich działań. Anioły twierdzą, że twój życiowy szlak był pełen wzlotów i upadków, różny od innych ludzi. Ty również doświadczyłeś gorzkiego rozczarowania miłosnego. W twoich wspomnieniach wyróżnia się szczególna osoba, która bawiła się twoimi uczuciami w przeszłości. Teraz, jakby to było sprawiedliwością boską, oni doświadczają wagi bólu, jaki ci sprawili. Powtarzam, osoba, która bawiła się twoimi uczuciami, teraz doświadcza skutków karmy. Porzucili swoje uczucia z egoistycznych powodów, pozostawiając cię z bólem. Uważali twoją miłość za przerażającą, ponieważ nie byli wystarczająco dojrzali, by zrozumieć jej głębię i intensywność. Ty świeciłeś intensywnie w ich świecie, będąc pierwszą myślą rankiem i ostatnią twierdzą wieczorem. Kto by ich winił? Jesteś niesamowitą osobą o złotym sercu. Być może nie widzisz siebie jako doskonałego, ale dla nich byłeś doskonałością. Ich hojność i życzliwość sprawiły, że czuli się nieswojo, uważali, że nie są wystarczająco godni osoby takiej jak ty. Ich poczucie winy i niepewność doprowadziły do dystansu między wami, ale ich przeprosiny nie mogą zatrzeć bólu, który ci sprawili. Teraz rozmyślają nad swoimi czynami i żałują za rozczarowanie miłosne, które przynieśli do twojego życia. Choć nie mogą zmienić przeszłości, pragną móc odbudować waszą przyszłość. W izolacji swoich własnych doświadczeń radzą sobie z konsekwencjami swoich minionych działań. Wypełnia ich żal, przypominając im o bólu, który wyrządzili. Bawili się twoimi uczuciami, lekceważyli twoją dobroć i zaniedbali twoją lojalność, wszystko z egoistycznych powodów. Teraz odczuwają ciężar swoich wyborów. Osoba, która wcześniej traktowała twoje emocje bezwzględnie, teraz tęskni za twoim przebaczeniem. Ich umysł jest pełen pytań, co by było, gdyby, wyobrażając sobie, jak mogłoby być inaczej, gdyby nie manipulowali twoimi prawdziwymi uczuciami dla własnej korzyści. Gdyby tylko docenili twą wsparcie i bezwarunkową miłość. Ich celem jest pokazanie, że nauczyli się i wyrośli na lepszych ludziach dzięki swoim błędom. Dążą do przyszłości, w której mogą udowodnić, że się rozwinęli na podstawie przeszłych lekcji i pragną, abyś znalazł w swoim sercu zdolność do ich wybaczenia. Jednak ostateczna decyzja należy do ciebie.
Masz moc zaakceptować ich przeprosiny, wybaczyć im lub zdecydować o odbudowie relacji, jeśli tak pragniesz. Twoje wybory powinny służyć twojemu spokoju, szczęściu i przyszłości. Bez względu na to, jaką decyzję podejmiesz, pamiętaj, że to ty masz kontrolę. Twoje decyzje są kluczowe dla twojego życia i przyszłości, a ich działania, czy są one autentyczne czy nie, są drugorzędne wobec twojego dobrostanu i spokoju umysłu. Miej zaufanie do siebie i swojego osądu. Wiedz, że jesteś chroniony przez wszechświat i otoczony przez osoby, które cię kochają i szanują. Trzymaj się swoich przekonań i rób to, co jest najlepsze dla ciebie. Idź naprzód z odwagą, wiedząc, że masz kontrolę nad swoim życiem. Pragną, abyś znalazł w swoim sercu zdolność do ich wybaczenia. Dążą do przyszłości, w której mogą udowodnić, że nauczyli się i wyrośli na lepszych ludziach dzięki lekcjom przeszłości. Uznają ważność odkrywania tego, czego naprawdę zasługujesz i dążenia do szczęścia na własnych warunkach. Nauczyli się otaczać pozytywnością i dobrocią, otoczeni przez osoby, które doceniają twoją prawdziwą istotę. Jeśli będą próbowali powrócić do twojego życia, nie jest to obowiązkowe zmienianie czegokolwiek. Twoje życie należy do ciebie, niezależnie od nich, i tak pozostanie, niezależnie od ich żalu czy przeprosin. Nie mogą i nie będą zakłócać stabilności, którą zbudowałeś, chyba że im na to pozwolisz. Jeśli zdecydujesz się na ich powrót, również jest w porządku. Masz prawo zaakceptować ich przeprosiny, wybaczyć im lub zdecydować o odbudowie relacji, ale tylko jeśli jest to naprawdę to, czego pragniesz. Decyzja należy do ciebie i powinna być zgodna z twoim spokojem, szczęściem i przyszłością. Bez względu na to, co się stanie, pamiętaj, że to ty masz tu władzę. Kontrola nad twoim życiem i przyszłością jest w twoich rękach, a nie w rękach innych osób. Ich żal, czy to prawdziwy, czy nie, chęć zadośćuczynienia, nadzieja na uzyskanie przebaczenia, to wszystko jest drugorzędne w porównaniu do twojego dobrostanu i spokoju ducha. Jesteś pod opieką Wszechświata, otoczony przez ludzi, którzy cię kochają i zasługujesz na pełen szacunek. Masz niesamowitą wewnętrzną siłę, jesteś zdolny do stawiania czoła wyzwaniom i zasługujesz tylko na to, co najlepsze. Twoje życie pełne jest możliwości i nowych początków, a ty masz odwagę, by podejmować decyzje, które są zgodne z twoim dobrostanem, niezależnie od wpływu innych. Oddychaj głęboko i poczuj się spokojny, wiedząc, że jesteś w kontroli i podejmiesz najlepsze decyzje dla siebie. Chciałbym zakończyć modlitwą w Twoim imieniu.
Panie, proszę, aby Twoje boskie prowadzenie nadal oświetlało drogę tej cennej duszy. Obdarz go siłą, która jest niezbędna do stawienia czoła wspomnieniom przeszłych bólów, mądrością, aby rozpoznał swoją wartość oraz pokojem, aby zaakceptował, że działania innych osób w przeszłości nie definiują jego przyszłości. Zachęcam go, aby zaufał swojej podróży, doceniając miłość i szacunek, które rozwija w sobie i wokół siebie. Nawet w obliczu decyzji i niepewności, niech jego serce pozostanie spokojne, promieniując spokój, który odnalazł. Obdarz go odwagą podejmowania wyborów, które służą jego większemu dobru, podczas gdy w pełni przyjmuje swoją przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Niech nadal otaczasz go swoją nieskończoną miłością i ochroną. Chciałbym zakończyć modlitwą w Twoim imieniu. Panie, niech Twoje boskie prowadzenie nadal oświetla drogę tej cennej duszy. Obdarz go siłą, która jest niezbędna do stawienia czoła bolesnym wspomnieniom przeszłości, mądrością, aby rozpoznał swoją własną wartość oraz pokojem, aby zaakceptował, że działania innych osób w przeszłości nie mają mocy decydowania o jego przyszłości. Zachęcam go, aby zaufał swojej podróży, doceniając miłość i szacunek, które rozwija w sobie i wokół siebie. Nawet w obliczu decyzji i niepewności, niech jego serce pozostaje spokojne, promieniując spokój, który odnalazł. Obdarz go odwagą podejmowania wyborów, które służą jego większemu dobru, podczas gdy w pełni przyjmuje swoją przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Niech nadal jest otoczony boską miłością i ochroną, która jest nieskończona. Mam nadzieję, że ta wiadomość dotknęła Cię. Kończę tutaj. Sugeruję obejrzenie jednego z dwóch filmów, o których wspomniałem na końcu. Dziękuję za poświęcenie czasu na obejrzenie. Do zobaczenia w następnym filmie.